Gdzieś tu. Ale już radzę sobie samym. Dobra, mam, mam, mam. Jest jakaś moneta. Coś ciekawego, warto się tu pokręcić. Tutaj mamy całą tą rzymską stronę. osiem dwanaście hektarów. To musiała być osada. Dobra, paczka. Już mam nawet śrubę. Paczka, w paczce moneciarka na konkurs. Możecie zobaczyć. Ładna taka. I co ja tu mam? Jeszcze najważniejszą rzecz, która się gdzieś ukryła. Nowy mount do pilota, który zastąpi to urwane. Jeszcze ma takie mocowanie, że nawet jak wypadnie pilot, on będzie wisiał na tym. I mata, żebym mógł wam jakieś sensowne podsumowania robić, nie na kartce. Dobra, dwie minutki, dwie śrubki tutaj odkręcam i włączamy się zobaczyć, jak to wygląda. Pasuje wręcz idealnie, nawet na opór. Włożyć, przykręcić dwie śrubki z powrotem i gotowe, można ruszać na poszukiwania. Witajcie serdecznie w kolejnym odcinku. Piękny jesienny poranek, słoneczko świeci i oczywiście wybieram się na poszukiwania. Ja już wszystkie tobołki mam, jeszcze tylko najważniejsze do auta załadować i można jechać. pięć stopni, rzeźko bardzo, ale to dobrze. Ładnie słońce świeci, będzie się dobrze szukać. Na dzisiaj ciekawe miejsce, jest szansa na średniowiecze. Mam nadzieję, że takie jakieś wyjdzie. Oczywiście jakiś srebrny hammer. Po to jedziemy. Dotarłem już na miejsce. Możemy powoli zaczynać. Tylko dzień dzisiaj utrudniony. Jestem bez pointera. Znaczy trzymam go teraz w ręce, jeżeli to widzicie. Tylko że pointer się zepsuł. Łapie sygnał w powietrzu. A więc jestem bez pointera. Będę musiał nabyć nowy, ale to nie dziś, nie jutro. Za parę dni. Wykrywacz robił mi za statyw. A teraz co? Jak zwykle Tadeusz ze mną. Zaraz wam opowiem chwilę o miejscu, w którym się znajduję. Dość ciekawe miejsce, mam nadzieję. Jest to chyba dwa kilometry, tak może w linii prostej od rzymskiej osady Letocetum, jak dobrze to wymawiam. Ta osada była na skrzyżowaniu dróg Welting Street i, i Knelit Street, o, jeżeli to też dobrze wymawiam. To, były, to była ważna droga, ta Welting Street, w połączenie z Walią za czasów rzymskich. Była to wa-, bardzo ważna droga strategiczna też. Także i ta osada, która się znajduje tutaj, no to są w zasadzie moje rejony, w których mieszkam. Ta osada, która się tutaj znajduje, była takim ważnym punktem postojowym I też pocztowym i tak dalej. Takim strategicznym. Spróbujemy to jeszcze odwiedzić w dzisiejszym odcinku. Może tam zajadę. Jest dosłownie chwilę autem, także zobaczymy, co to tam się kroi, jak to wygląda. Ja tam byłem już nieraz, ale was zabiorę. Takie małe pozostałości rzymskie. Cóż, tyle z takiego wstępu. Tutaj chyba zacznę od tej strony pola. Taki mały kawałek. Są tutaj zabudowania tam dalej. Także może coś tu ciekawego będzie wychodzić. A jak nie, to uderzam tam w górę. Może coś tam będzie wychodzić. A jak dzisiaj nic ciekawego nie wyjdzie, to przyjadę tutaj jutro poprawić. Na drugie pole może. Zobaczymy. No na razie plan jest taki, że trzeba poszukać tutaj. A jak będzie jutro, to zobaczymy. Chyba że to będą dwa osobne odcinki, jeżeli coś wyjdzie. Także trzymajcie kciuki, żeby coś wyszło. Już lecimy do pierwszego dołeczka. Wpadło coś ciekawego, a mianowicie średniowieczny farm token. Zobaczcie. Tu jakiś taki krzyżyk. Coś ciekawego, warto się tu pokręcić. Jak takie tokeny tu leżą, to być może jakieś ładne srebra. I dosłownie obok tego tokena jakaś krągłość. No, krok postawiłem. Kolejny sygnał. Pinpointer mi wariuje, ale jakoś sobie będziemy radzić dzisiaj samym wykrywaczem. To trochę więcej czasu pochłania, poradzić to tam sobie można, ale wiecie, machać tą cewką, jak coś małego jest, kurde. Nie wiadomo skąd to, wiecie, podnieść z tej ziemi dokładnie. Chwilę zajmuje. No dobra, guziczek. Nie ma się co rozwodzić, ale ładne sygnały są tutaj. Panie, do torby, guziczku. Kolejny sygnał jest gdzieś tu. Ale już radzę sobie samym. Dobra, mam, mam, mam. Jest jakaś moneta. Chyba nic starego. Radzę sobie już samym wykrywaczem, bo o, nic tu nie dojrzymy. Jakiś krążek. Tak, radzę sobie samym wykrywaczem, bo pinpointer już siadł. Także chyba czeka mnie nowy zakup. Kolejny sygnał. I kolejny farm token. Jak mam wodę, to go zaraz trochę przeczyścimy. Tym razem chyba z kwiatuszkiem. O, ładnie go zaraz zobaczycie. Się obłowię dzisiaj tych tokenów. Kręcę się cały czas w jednym miejscu. Jak widzicie. No, jakieś efekty są ładne. Później będę tam szczegółowo je identyfikował, także zobaczymy. No na pewno to swoje lata ma, nie? Wiecie. osiemnasty, siedemnasty może.
Kolejny dołek, głęboko. Kuleczka muszkietowa. Oj, będzie dzisiaj tu wychodzić, będzie. Coś mam taką nadzieję. Każdy sygnał coś starego, ciekawego wpada. Więc miejsce nie jest przeszukane. A już miało lądować do śmieci. Zobaczcie to, już wam to pokazuję. Widzicie to? Ciekawa jakaś przypinka do czegoś. Się oczyści ładniej. Zobaczymy, co to jest. Swoje lata też ma. W pierwszym momencie wyglądało to jak jakiś, nie wiem, stopek byle czego tak obtegowany. No, fajna sprawa. Kolejny sygnał w grudzie. Trochę męczarnia, ale to guzik. Namierzyć go bez pinpointera to... O ile wyjdzie z dołka, to jest łatwo. Sobie macham, wiecie, przed wykrywaczem i jest ok, ale bez to jak nie chce wyjść, gdzieś tam spada cały czas z ziemią. Jakiś taki guziczek chyba ładny, chyba może coś miał fajnego na sobie. Albo mi się wydaje. No i tak wiecie, ciężka sprawa. Trochę się umęczy człowiek, ale, ale może będzie warto. Praktycznie cały czas jestem w tym samym miejscu, tylko tu jest taki pasek. Widzicie, tutaj jeszcze wystają kłykcie. A tu już jest zatalerzowane ładnie. I wyskoczyła mi jakaś przypinka kolejna. Wydaje mi się, że druga wojna. Czy coś takiego, no nie stara, maliowana to. Takie coś. Później też będziemy ogarniać. No, jakieś fajne artefakty tu wychodzą. Jakiś numerek czterysta dwadzieścia chyba jeden. O, czterdzieści dwa, nie wiem od czego. Też nic starego. Odegniemy to, zobaczymy, co to było. Jakiś K F, no nie wiem. Od czego to było zupełnie. No, ale w każdym bądź razie jakaś tam, jakiś tam znacznik czegoś. Już myślałem, że Rzymek, taki jakiś kształt. Ale cóż. Niestety, widzicie, to tylko guzik. Nie tym razem, może następny. Fajny sygnał. Zobaczcie, jak tu poryłem, musiałem to wytargać. Bo bez pointera, jak jest sygnał w dołku, to nie ma szans go namierzyć. No i mam guzik. Wygląda jak moneta miedziany. Stary guziczek. Ale przeprawa była. Trochę tam rozkopane jest. No nic. Taki sygnał. Godzina trzynasta. jedenaście tysięcy kroków. Trochę pochodzone. Ale no. Słabiutko ruszamy na wycieczkę. A jutro będzie poprawa chyba tego pola. Albo będą te pola. Chyba tutaj. Po którym idę teraz. Także zobaczymy na jutro, co się kroi. A teraz wycieczka. Mam ze sobą monetę, możecie zobaczyć. George szósty. Nic specjalnego, no zwykły miedziak, nie? To jest z tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego one penny. Ale ktoś chyba sobie strzelał.
To nie, nie znalazłem jej dzisiaj, znalazłem ją na poprzednim kopaniu. Taka ciekawostka. Dodałem to, wiecie, na shorta. Poszło tak, można powiedzieć, jak na ten mój mały kanał wiralem, bo miał prawie aż dwadzieścia tysięcy wyświetleń. Nie mogę złapać ostrości. O. I ktoś miał sobie taką rozrywkę. Jak myślicie? Na pewno strzelona, nie? Dobrze, ruszamy w drogę. Straszny szum będzie pewnie od ulicy, ale prawilnie zaparkowałem sobie na parkingu. I tutaj mamy całą tą rzymską stronę. Tak prawdopodobnie wyglądała. Na tym terenie znajduje się teraz wioska. A cały, cały ten kompleks tutaj rzymski mógł mieć od ośmiu do dwunastu hektarów i powstał w pięćdziesiątym roku naszej ery, także i był ważnym punktem na mapie, tak jak mówiłem już. I fajna budka. Dobra, lecimy po prostu już na miejsce docelowe, zobaczyć, jak to wygląda. Chciałem się wrócić, bo oczywiście bateria w GoPro zaczęła się rozładowywać. Zmieniłem w aucie na pełną. Wziąłem jeszcze drona, może zrobimy mały lot. No i zauważyłem, że przy tej tablicy co stałem, mają przewodniki. Skorzystam sobie z jednego. Jest jeden, jeden. Tutaj właśnie, gdzie ten kościół stał, była jakaś brama obronna czy coś takiego. No nie wiem. Aha, trzydzieści pensów kosztuje, będą musiał gdzieś wrzucić zaraz. A to z auta wrzucę już później przy odejściu. Także na terenie takiej wioseczki stała sobie kiedyś rzymska osada. Już do niej zmierzamy. Mam parę kroków jeszcze. I zaraz zobaczymy, jak to wygląda. O, widać kościółek. O, jakiś pies do mnie pędzi. A za tymi krzakami są pozostałości po łaźni. Po czymś. Całość tak to chyba wyglądało po odtworzeniu. No jak na osiem dwanaście hektarów to musiała być osada. No tak jak tutaj pisze, że w pięćdziesiątym roku była tylko, mm, tylko jakaś tam baszta, tak? Czy coś takiego. A później w sto trzydziestym się rozbudowało, powstały łaźnie takie jak tutaj. Tu jakieś tam, nie wiem, forum, czy jakby to nazwać. Tak w skrócie. Tak to się prezentuje. Całe pozostałości oczywiście, jak zawsze nie ma za dużo po rzymskich terenach. No ale trochę, trochę tego zostało. Spróbuję poprzechodzić po tych tabliczkach, zobaczyć, co jest. Który budynek był czym. Ten chyba był tą łaźnią. Tak mi się wydaje.
Miejską, wiejską. No, skoro są tablice, to chyba sobie można chodzić potem na luzie. Także dzisiaj zwiedzacie ze mną Heated Rooms, no, czyli to była łaźnia. Wiecie, jak działało, nie? Pod podłogą się tam grzało wszystko. A tutaj mieli ciepłą wodę. Tak w skrócie. O, to nawet była przebieralnia. Także każde pomieszczenie jest tutaj z osobna opisane. Tam jest kolejne. No nie będę was tutaj zamęczał, tak to wygląda. Idziemy, zobaczymy tylko drugi obiekt, czym był, i później kościół. Stoję teraz w takiej centralnej części tej łaźni. Fajnie to się nawet zachowało. No niby same, wiecie, fundamenty. Ale spoko. Widać ładnie przejścia, każde pomieszczenie. Tutaj, gdzie stoję, to było takie społeczne jakieś tam do różnych gier i zabaw. Ale taka łaźnia to była takim miejscem socjalizacji się społeczeństwa w tamtych czasach. Dobra, jak mówiłem, idziemy już zobaczyć, co było w drugim pomieszczeniu. Drugie pomieszczenie to było takie do przyjmowania gości jakichś tutaj okolicznych, którzy przyjeżdżali. No wiecie, rezydencja, nie? No, idziemy zobaczyć, jak to wygląda. Jestem w środku tego drugiego pomieszczenia. No całkiem imponujące to. Pamiętajcie, sto trzydziesty rok naszej ery. Mniej więcej powstały te budynki. Teraz same fundamenty, no ale fajna wycieczka. Nie powiem. Jest jakaś kolejna tablica. Dzisiaj będzie długi film chyba, co? No to jeszcze poszukiwania z jutro. Ale okej, to był taki... W środku miał tutaj taki courtyard. Aha, dobra, już sobie to wyobrażam. To po prostu było tutaj takie coś, jak na tej ilustracji. Spoko. Wszystko rozumiem. Idziemy zobaczyć kościół. Może puszczę na chwilę drona. No skoro na polu słabo, to może tu jakieś denary leżą. Tak to wygląda. Te dwa duże budynki. A tak wygląda całość na ilustracji. Tutaj to wszystko. To jest chyba dzisiejsza wieś teraz. Ona jest tutaj za krzakami. Pewnie ją trochę widać.
No ciekawe, nie powiem. Dochodzę powoli do kościoła, zaraz go zobaczycie. I też powoli zacząłem ogarniać, dlaczego oni zbudowali tutaj tą osadę. Nie będzie tego aż tak widać, ale jest tu widok, bo drzewa zasłaniają, ale jest tu z tego wi- miejsca widok na ładne kilometry w koło. Także pewnie kiedyś to ciekawie wyglądało i dlatego tutaj się osiedlili. No, a sam kościół właśnie, nie mogłem cały czas słowa, fortecę tutaj zbudowali, posterunek. I od tego zaczęła się ta osada w pięćdziesiątym roku. Kościółek też fajny. Nie wiem, z którego roku jest, ale zaraz zobaczymy. Że dzisiaj poszukiwawczo i wyprawowo. Trochę inna forma niż jak zwykle na kanale Dołek Dołek. Ale tak, o, tutaj jest piękny widok. Tak mi się przypomniało właśnie, jak tu jestem, jak znalazłem swojego pierwszego denara sprzed naszej ery. Całkiem niedawno w sumie. No, to było przeżycie i emocje. Może ktoś tu go przywiózł? Może on jest stąd? No, niestety on był sprzed naszej ery. sto lat wcześniej. Ale szansa jest. I no, obejdę ten kościółek tutaj. Spróbuję znaleźć jakieś informacje zaraz, z którego roku on jest. Tyle, co udało mi się znaleźć. Kościół jest perełką z czasów wiktoriańskich. No, całkiem spoko. Nie wiem, czy da tu się przejść z tej strony. Tutaj jeszcze nigdy nie byłem. Jest jakieś wejście. No nie, zawracam. Tak trochę głupio, nie? Bo to jest nagrobek, a zawrót i zobaczę, czy można tu puścić drądla. I koniec wycieczki po rzymskiej osadzie. To teraz materiał z drona.
Nawet chyba spotkałem jakichś profesjonalistów. Mam nadzieję, że zwiedzanko się podobało. Jak się podobało, to będzie więcej takich na kanale. Pamiętajcie, łapeczka, subskrypcja. I cóż, kolejne poszukiwania. A, ja zapomniałbym jeszcze przerzucić opłatę za tą e, ulotkę informacyjną, którą wziąłem. A praktycznie z niej nie korzystałem, bo wszystkie informacje i tak są tu na tablicach. No ale dobrze, zapłacimy jeszcze. Jest tutaj jeszcze muzeum, ale jestem taki trochę niewychodny. Prosto z pola, to nie będę zaglądał. Ciekawe miejsce, no nie powiecie, że nie. Ja tam z Rzymem zawsze byłem zafascynowany i tak dalej, historią. Chyba wszyscy z was. O, zobaczcie, jakie ładne kwiatki. Chyba wszyscy z was, którzy odwiedzają kanał, także. Okej. Takie kwiatuszki. Ładne. Zaraz będą opadać, bo już jesień. Mówię, gdzie tu się woda leje? Ktoś ma pomysły? Wanna w ogródku. Żeby ktoś nie mówił. Za przewodnik zapłaciłem. Wołem trzydzieści pi. Rzucę im Elizabetkę. pięćdziesiąt z Brytanią, z babą na wózku. Gdzie to się wrzuca? Tutaj do góry. Proszę bardzo, dorzucone. Witajcie w kolejnym dniu. Wstępnie zmontowałem już ten materiał. Wyszło dwadzieścia jeden minut, także kolejne poszukiwania po prostu będą już w kolejnym odcinku. Nie będziemy tego wrzucać w jeden, bo to będzie trzydzieści minut. To już by było trochę za dużo na oglądanie. Podsumowanie też raczej odpuszczę, bo co wpadło, to widzieliście. Także jak się podobało, to pamiętajcie, łapeczka w górę, subskrypcja i widzimy się na następnym materiale. Ewentualnie tu zaraz wrzucę jakieś fotki tych fajnych tokenów, które wpadły, bo to chyba najlepsza rzecz była z tamtych poszukiwań. I to tyle. Trzymajcie się, cześć, do następnego.